Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czternasta trzydzieści osiem et opublikowano, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć jest wiele osób kupuje używany samochód, ponieważ mogą zaoszczędzić sporo pieniędzy i często jest on prawie tak dobry, jak nowy pojazd. Jednak nie zawsze jest to, czego oczekujemy i mogą wystąpić awarie samochodu. Poważnym problemem, którego nikt nie chce napotkać, jest naprawa skrzyni biegów. Prawdziwy ból głowy. Prawdziwy ból głowy. Naprawić czy kupić nową? Automatyczne skrzynie biegów są jednym z najważniejszych elementów pojazdów, a kiedy przestają działać, ich naprawa jest bardzo kosztowna, a nawet zdarzają się sytuacje, w których ludzie decydują się na jej zakup lub w ogóle jej nie naprawiają. Naprawa skrzyni biegów. Co robić? Wiele nowoczesnych automatycznych skrzyń biegów ma bardzo złożone systemy i chociaż bardzo trudno jest je zepsuć, nadal może się to zdarzyć. Awaria skrzyni biegów jest jedną z najdroższych napraw, do tego stopnia, że wiele osób decyduje się na zakup nowej i jej montaż. Czy warto naprawiać, czy lepiej kupić nową automatyczną skrzynię biegów? Wszystkie automatyczne skrzynie biegów można naprawić, a to, co różni się w zależności od naprawy, to cena, która zależy w dużej mierze od konserwacji pojazdu lub od tego, jak długo pojazd jeździł z usterką, uszkadzając skrzynię biegów. W rzadkich przypadkach skrzynia biegów psuje się do tego stopnia, że jej naprawa jest nieopłacalna i lepiej jest kupić zupełnie nową. Jak długo trwa naprawa automatycznej skrzyni biegów? Wyspecjalizowane warsztaty potrzebują od trzech dni do tygodnia na naprawę automatycznej skrzyni biegów, pod warunkiem, że wszystkie niezbędne części zamienne są pod ręką. Czy można kupić nową skrzynię biegów? Nie, nowe skrzynie biegów są kupowane, gdy pojazd jest nowy lub objęty gwarancją. Później dostępne są tylko skrzynie regenerowane. Możesz być zainteresowany. Automatyczne skrzynie biegów, rodzaje, zalety i wady. Awarie przemiennika momentu obrotowego w samochodzie. Dwukropek oznaki złego stanu, wyrównanie i wyważenie w pobliżu. Mapa wyszukiwania dobrych opcji. Co to jest sekwencyjna skrzynia biegów w samochodzie i jak działa? Automatyczna czy manualna skrzynia biegów? Co działa dłużej? Dodatek do automatycznej skrzyni biegów. Najlepsze opcje dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlaczego ważne jest serwisowanie skrzyni biegów?